Więc dzisiaj zostaną przeprowadzone 5 dyscyplin sportowych: rzut piłką lekarską, podciąganie na drążku, bieg wahadłowy i tak zwana koperta. Po tych konkurencjach, które rozgrywamy tutaj właśnie na sali, przejdziemy na stadion i tam na stadionie będzie ostatnia, piąta konkurencja, 1000 metrów.
Patrzę tutaj po posturach tych panów, którzy się zgłosili, to raczej to nie są kuferka, to są poważni mężczyźni.
Myślę, że testy sprawności fizycznej wymagają od niektórych takiej postury i te osoby, myślę, że one się dostaną do pracy w straży, bowiem tylko najlepsi, którzy zdadzą dzisiaj testy, będą przyjęci.
Fajna sprawa, fajna przygoda. Ogólnie jestem ratownikiem medycznym, więc myślę, że to jest akurat taka praca dla ratownika medycznego. Jestem bardzo wysportowany, więc myślę, że to podoba mi się. Dlatego tu przyszedłem. Bardzo.
Pierwszy raz na naborze, czy...
Pierwszy raz. Musiałem skończyć studia. <laughs>
A co pan skończył, jakie studia?
Ratownictwo medyczne.
I jak tutaj pana efekty? Zadowalają to, co pan tutaj pokazuje, czy raczej ciężko jest?
Ja wiem, czy... Jezu, no jak ktoś jest w treningu, cały czas trenuje albo coś, myślę, że nie ma żadnych problemów z egzaminami sprawności.
Czy to doświadczenie bokserskie, które pan zdobył w czasie kariery zawodniczej, potem może się jakoś przełożyć do umiejętności strażackiej?
Myślę, że ogólnie każda przygoda ze sportem przyda się w każdym fachu. Czy jest strażakiem, czy jest w Straży Granicznej, czy jest pielęgniarką. Myślę, że każda przygoda ze sportem, że tak powiem, uczy dyscypliny i no, wszystkich takich rzeczy, które możemy później wykorzystać w pracy.
Już jako mała dziewczynka jeździłam na turnusy ze Straży Pożarnej. Należę do Ochotniczej Straży Pożarnej, ale próbowałam już jako cywil pracować w księgowości, a z racji tego, że strażakiem jest mój brat, także no skądś gdzieś to tam siedzi i pomaganie innym ludziom przede wszystkim.
Z informacji, które komendant mówi, że mimo tego, jak pani nawet by zdała ten egzamin, to jednak przepisy nie pozwalają kobietom na pierwszej linii pracować.
Tak, to się zgadza. Nie są warunki przystosowane, żeby kobiety pracowały w straży, ale może z biegiem lat coś się zmieni. Gdyby była jakaś zorganizowana grupa pań lub młodych kobiet, to z pewnością coś by się udało zorganizować, żeby kobiety jeździły do pożarów, do różnych innych interwencji.